Cześć, witam wszystkich. Kolejny tydzień, kolejne prace przy Hudsonie. Budowa idzie powoli, ale idzie do przodu. Więc również i relacje idą do przodu. Kolejna przed Wami, zapraszam na nią bardzo serdecznie.
Dobrze zatem, sklejamy dalej. No to cóż, mamy tutaj elementy skrzydeł, dokładniej zaś wnętrz tych takich wnęk na podwozie. No i nie było tutaj nic szczególnego właściwie, po prostu wszystkie te elementy zmontowałem ze sobą stosownie do instrukcji. Znaczy jeden najpierw przykleiłem źle, ale potem obróciłem go tak, że ostatecznie znajduje się w prawidłowej pozycji. I kiedy to skleiłem, pomalowałem elementy. Najpierw szarym podkładem, no a potem takim zielonym jak wnętrze, bo podobno takim właśnie malowano tutaj wnęki podwozia. Nie tym takim Tin Chromate, tylko właśnie tym takim kolorem wnętrza. Też widziałem zdjęcia archiwalne, na których tak właśnie to wyglądało. No, trudno mi tu jednak teraz powiedzieć, na ile jest to, że tak powiem, precyzyjna informacja. No, tak czy inaczej wnęk nie będzie za bardzo widać, ale i tak na wszelki wypadek pomalowałem na srebrno elementy goleni podwozia. No, tak, żeby nie były one po prostu jakby z niepomalowanego plastiku, żeby ten niepomalowany plastik nie był widoczny. No i później skleiłem to wszystko w całość. Także tak to właśnie tutaj wygląda.
I potem przykleiłem skrzydła do kadłuba. Od góry powstała, jak widzicie, niewielka szczelina, którą zaszpachlowałem. No i cóż, jeszcze wykorzystałem czas w tygodniu, jaki mi został, na sklejenie usterzenia. Muszę po raz kolejny podkreślić, że spasowanie tego zestawu, zwłaszcza jak na short run, jest naprawdę bardzo dobre. No i po przyklejeniu usterzenia możecie jeszcze zobaczyć zdjęcia. No i później oczywiście będzie moje podsumowanie odcinka.
I to jest już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie i za Waszą obecność tutaj. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu spotkamy się ponownie. Wtedy już myślę, że zrobię jeszcze więcej, no ale jak to zwykle mówię, zobaczymy. W każdym razie sądzę, że jeszcze dwa odcinki przed nami, tak gdzieś do malowania. No ale <laughs> jak zwykle to się okaże, jak to wszystko przebiegnie. I czy to będą dwa odcinki, czy więcej. Tak czy inaczej. Dziękuję Wam tutaj za całe dobro, którym się ze mną dzielicie. Za wszystkie lajki, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszelką pomoc i wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.